Mikołaj Obieżyświat. Odcinek 23. Wielkanoc wypadła późno w tym roku. W Tatrach czai się już wiosna. Chcę złapać ostatki zimy i jeszcze w tym roku po raz pierwszy spróbować skituringu. Jedziemy w środku lata na narty. Organizacja wyprawy jest w pełni profesjonalna. Ja idę na lekko. Sprzęt niosą szerpowie. W Kuźnicach są tylko resztki śniegu. Na Kalatówkach też już wiosna. Narty trzeba zanieść znacznie wyżej. Znajduje się tutaj hotel górski, wybudowany w 1938 specjalnie na Mistrzostwa Świata w narciarstwie. Gdzieniegdzie leżą jeszcze łaty śniegu, a opodal kwitnie pełno krokusów. Dopiero około 1300 metrów nad poziomem morza możemy wreszcie przypiąć narty. To moje pierwsze skiturowe kroki. Moje narty do podchodzenia to biegówki z przyklejonymi na stałe fokami. To nieprawdziwe tury, ale całkiem niezła ich namiastka. Pierwsze kroki, jak to pierwsze kroki, są trochę nieporadne. Dochodzimy prawie pod schronisko na hali Kondratowej, najmniejszy w polskich Tatrach. Tu skręcamy na szlak skiturowy w stronę Doliny Goryczkowej. To długi leśny trawers. Na biegówkach kiepsko się zjeżdża, dlatego patentuję własne techniki. Docieramy do tak zwanych padaków. Podobno nazwa pochodzi od stylu, w jakim zawodnicy pokonywali ten stok. Tędy podczas Mistrzostw Świata w 1939 wiodła trasa zjazdowa FIS 2.
Podchodzimy nim w górę około 200 metrów. W tej okolicy na wypłaszczeniu istniało niewielkie schronisko. W 1956 ogromna lawina zmiotła je z powierzchni ziemi. Zginęli dzierżawcy, państwo marcinowscy i trzech żołnierzy WOP. Od tego czasu żleb, z którego zeszła lawina, nazywany jest żlebem Marcinowskim. Jest on dalej niebezpieczny. W 2012 zginęła tu pod lawiną narciarka skiturowa. No, jesteśmy już prawie u celu. Podeszliśmy ponad 500 metrów w górę. To jest Kasprowy Wierch. A teraz czas na zjazd. Jesteśmy pod wyciągiem Goryczkowa. Stąd można wjechać na Kasprowy Wierch, świętą górę polskich narciarzy. Zjazd z Kasprowego jest w Polsce jedyny i niepowtarzalny. Takich widoków nie ma w Polsce nigdzie indziej. Trasa jest bardzo trudna, oznaczona kolorem czarnym, tak samo jak zjazd z drugiej strony w kotle gąsienicowym.
Z podolnej stacji wyciągu Goryczkowa do Kuźnic można zjechać nartostradą. Ma ona długość 3,5 km. Razem ze zjazdem z Kasprowego jest to najdłuższa trasa narciarska w Polsce. Ponad 5 km nieprzerwanego zjazdu i ponad 900 metrów różnicy poziomów. Przy dobrych warunkach śnieżnych można zjechać jeszcze kilometr dalej, niemal aż do ronda. Niżej jest już wiosna. Zjeżdżamy na resztkach śniegu. Dzisiaj do końca nartostrady nie dojedziemy. Jako bonus przy rondzie natrafiamy na takie oto dzikie zwierzaki w kąpieli. Koło miejscowości Krempachy z zupełnie płaskiego terenu niespodzianie wyrasta kopulasta góra. To Obłazowa, ostatni fragment pienińskiego pasa skałkowego. W niewielkiej jaskini Obłazowej znaleziono najstarszy na świecie bumerang. Ma 30 tysięcy lat. Dzisiejsi ludzie znaleźli dla tych skał inne zastosowanie. Wspinaczkę. Płynąca tutaj Białka przełamuje się między Obłazową a znajdującą się po drugiej stronie Kremnicą. Całość to rezerwat przyrody o nazwie Przełom Białki.
Jednak główny cel naszej wycieczki to najwyższy szczyt Pienin Właściwych. Szczyt nosi nazwę Trzy Korony. Podchodzimy od strony Sromowców Niżnich. Znajduje się tu ładne schronisko o nazwie Trzy Korony. Po obfitym wielkanocnym śniadaniu nie mamy tu jednak żadnego interesu. Decydujemy się podchodzić nieco łagodniejszym zielonym szlakiem. Pieniny, choć to góry niezbyt wysokie, wznoszą się ponad okolice ponad 500 metrów. A stoki mają bardzo strome. Trzy Korony nie są jednak najwyższym szczytem całych Pienin. To miejsce w koronie gór Polski zajmuje leżący w Małych Pieninach szczyt Wysoka, wznoszący się na 1050 metrów nad poziom morza. Po podejściu pierwszych 200 metrów od schroniska szlak trawersuje strome zbocze wpadające do Dunajca. W jednym miejscu jest nawet eksponowany. Cóż za emocje! Dochodzimy w końcu do bocznej grani, po której znów pniemy się stromo w górę. I wychodzimy na polanę Kosarzyska, której nazwa pochodzi od przenośnych zagród dla owiec. Do szczytu coraz bliżej. Ostatni wysiłek i jest! Budka z biletami wstępu na platformę widokową. Niesamowite widoki wynagradzają ten cały trud.
W ładne dni zawsze tu tłok. Nie inaczej jest w piękną wielkanocną niedzielę. Ale ten widok jest naprawdę kozacki. Widać wspaniale Tatry, a nawet odległą Babią Górę. Pieniny to z pewnością jedno z najładniejszych miejsc w Polsce. Sromowce Niżne są stąd takie malutkie. Gdzieś tam stoi nasze auto. Pozostaje nam już tylko zejść. Mijamy przełęcz Szopka. Schodzimy stromo przez las. To ostatnia dziś atrakcja. Malowniczy wąwóz Sobczański. Pozostaje mi zaprosić Was na kolejny odcinek, bo na dzisiaj to już jest koniec.